So oh, I

Stewleff, jest już śnieg, no się śnieg pierwszy, jest wcześniej, no to uchwała w no to nam brygadna. na, wcale w anelach, no noś uchwała w środku no I wasol również pan. w środku nie no to... Sól wcale w anelach, no to... Chas, brys, meso, Śnieg, śnieg, no to...